Yo, witajcie, z tej strony Wiktor. A dzisiaj porozmawiamy o podejmowaniu ryzyka. Tak, porozmawiamy o ryzyku, które się pojawia w każdej relacji. O tym, w jaki sposób do niego podchodzić, w jaki sposób sobie z nim radzić i jak się jego nie bać. Przede wszystkim musisz sobie uświadomić jedną najważniejszą rzecz. W każdej relacji, w której jesteś, w każdej znajomości, z każdą kobietą, którą poznajesz, pojawia się ryzyko. I musisz być świadom tego, że cokolwiek się nie dzieje, jak fajnie nie jest, zawsze jest ryzyko, że coś może pójść nie tak. I twoją rolą, twoim najważniejszym zadaniem jest podjęcie tego ryzyka. Każda decyzja, którą podejmujesz, niesie za sobą pewne ryzyko. I niesie za sobą na przykład to, że może coś nie wyjść. Kiedy na przykład jesteś z nią na randce i stwierdzasz, ok, to jest ten moment, kiedy powinienem ją pocałować, jest tutaj element ryzyka. I może nie wyjść. Ale dopóki nie podejmiesz tej decyzji, dopóki nie spróbujesz, nie wiesz, czy wyjdzie. I jak dobrze wiesz, kiedy spróbujesz ją pocałować i ona powie, że nie, upadłeś. No, zostałeś odrzucony i możesz się czuć źle z tego powodu. Jednakże może równie dobrze wyjść. I szanse tak naprawdę są fifty fifty. Znaczy nie, nigdy nie są fifty fifty, ale ty w głowie powinieneś się tak oceniać. Z tego względu, że tak naprawdę musisz wyjść z jednego bardzo prostego założenia. Nie masz nic do stracenia. I to jest cały klucz do tego wszystkiego. W momencie, kiedy poznajesz kobietę i jesteś z nią, czy to na randce, czy w klubie, czy w jakiejkolwiek innej sytuacji, miej świadomość tego, że to jest tylko i wyłącznie gra. To jest gra emocji, pozorów, zachowań. I właśnie traktując to w ten sposób jako grę, możesz być świadom tego, że w maksymalnie złym scenariuszu najgorsze, co się może stać, to możesz po prostu przegrać tę grę. A co za tym idzie? Stracić zainteresowanie tej dziewczyny sobą. Jednakże nigdy, przenigdy nie zyskasz jej zainteresowania, jeżeli będziesz grać bezpiecznie. Musisz podejmować to ryzyko i to jest najważniejsze. Dlatego następnym razem, kiedy się zas- będziesz zastanawiać nad tym, czy powinienem ją pocałować, czy powinienem ją zaprosić do siebie, czy powinienem przypuścić cięższy atak i spróbować seksualizować tę relację. Pamiętaj o tym. Ryzyko zawsze się opłaci, bo nawet jeżeli tobie nie wyjdzie, nawet jeżeli ona cię odrzuci, zyskujesz przede wszystkim szacunek do siebie, że pokonałeś swój strach, podjąłeś ryzyko i przede wszystkim doświadczenie. A to doświadczenie będzie procentować w każdej kolejnej relacji, którą będziesz gdzieś tam przeżywał dalej w życiu. I to jest tak naprawdę najważniejsza korzyść, która płynie z tego, że podejmujesz ryzyko w życiu i w relacjach. Podsumowując, jeżeli kiedykolwiek będziesz się zastanawiać nad tym, czy powinieneś podjąć ryzyko w tej relacji, Oznacza to, że tak powinieneś się podjąć. I każdy opór z twojej strony, za każdym razem, kiedy będziesz odczuwać opór przed zrobieniem czegoś, musisz sobie uświadomić jedną rzecz. Opór oznacza to, że chcesz tego zrobić. Bo gdybyś nie chciał tego zrobić, to byś zwyczajnie o tym nie myślał i nie odczuwał tego oporu. Więc podejmij to ryzyko i dzięki temu wzbogać się. Stań się dużo bardziej doświadczonym w relacjach mężczyzną, co prędzej czy później zaprocentuje i nauczy cię wiele w życiu. Tak czy owak, zachęcam cię do podejmowania ryzyka w twoim życiu. A szczególnie, jeżeli zdarzyło ci się już podejmować takie ryzyko i wyszedłeś na tym dobrze lub źle, napisz o tym w komentarzu, bo każde doświadczenie może być zalążkiem bardzo ciekawej dyskusji. Szczerze, bardzo lubię czytać te wasze dyskusje w komentarzach, bo często one są naprawdę niesamowicie merytoryczne. Kończąc ten film, wielkie podziękowania dla pubu Chmielnik, w którym odbyły się właśnie nagrania tego filmu, jak i wcześniej nasze spotkanie grupy, które było mega produktywne. Zresztą niedługo zobaczycie fragment tego spotkania, bo bardzo dużo ciekawych wniosków nam przyszło. I co? Zachęcam do subskrybowania kanału. Zobacz sobie przy okazji inne filmy, jeżeli jeszcze ich nie widziałeś. I trzymaj się, cześć! Dzięki bardzo.